Opowiem Wam dzisiaj o świetnej funkcji, która jest wbudowana w Wakelet. Uwielbiam ją, jest mega przydatna. Mówię o czytniku immersyjnym. I to, co Wam dzisiaj pokażę, przyda się, tak myślę, nauczycielom wszystkich przedmiotów, ale szczególnie nauczycielom języka polskiego, nau-, nauczycielom z biblioteki szkolnej, nauczycielom języków obcych, nauczycielom historii, nauczycielom edukacji wczesnoszkolnej, wszystkim tym, którzy pracują z dziećmi ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi, którzy pracują z dziećmi, które mają problemy z czytaniem, ponieważ czytnik immersyjny wspomaga dzieci na przykład, które mają dysleksję, niedowidzące i tak dalej, i tak dalej. Dzieci, które po prostu mają problem z czytaniem, ale myślę, że nie tylko. Pokażę Wam też parę aspektów, które tego czytnika immersyjnego, które przydadzą się w pracy z dziećmi, które nie mają problemów z czytaniem. Pomagają w ogóle uczyć się też języków obcych. Więc nie będę Wam w tym filmie mówić o zakładaniu konta na Wakelecie, o podstawowych funkcjach Wakeleta, ponieważ nagrałam już jeden film instruktażowy, który możecie sobie obejrzeć i który właśnie dotyczy tego, jak zacząć pracę na Wakelecie, na czym polegają różne opcje, jak do-, tworzyć kolekcje, jak je udostępniać, więc spokojnie to sobie obejrzycie. A dzisiaj chciałabym się skupić po prostu na tym rewelacyjnym czytniku immersyjnym, który jest zintegrowany z Wakeletem też dzięki współpracy z, firm, z firmą Microsoft. Żeby Wam pokazać, jak to działa, stworzymy sobie najpierw kolekcję. I właśnie do czego mogę ten czytnik wykorzystać? Powiedzmy, że mam klasę, powiedzmy pracuję w bibliotece szkolnej albo jestem nauczycielką języka polskiego i chcę przygotować dla moich uczniów jakiś zestaw lektur. Albo w ogóle będę zbierała jakieś artykuły z sieci, dzięki którym uczniowie, no, które będą przydatne na moich lekcjach. I po prostu będę chciała, żeby dzięki Wakeletowi, dzięki czytnikowi immersyjnemu było im łatwiej zapoznać się z tymi materiałami. Moją kolekcję nazwę, no, akurat to będzie lektury. Napiszemy jakiś tytuł. Tutaj zamieszczam wasze lektury. I oczywiście mogę stworzyć dużo dłuższy opis, nie ma z tym najmniejszego problemu. Mogę teraz dodać jakąś okładkę, więc myślę, że wybiorę z biblioteki i wybierzemy sobie jakieś książki, żeby to było adekwatne do, do tematu. A powiedzmy, to mi się podoba.
Mamy taką ładną okładkę. Oczywiście mogę coś dodać jeszcze w tle. Tutaj mogę dodać grafikę w tle, ale w tym momencie nie będę się tym zajmować. Będę chciała dodać sobie jakiś pierwszy materiał. Tak właśnie tworzę Wakeleta. Zobaczcie, kiedy go mm, zapiszę. Zapisuję go, zobaczcie, w tym momencie jako prywatny. Jeśli będę też go chciała udostępniać, to mogę wybrać opcję publiczny i niepubliczny. To jest właśnie ten, wtedy on nie będzie taki możliwy do wyszukania, ale jeśli podam link, na przykład podam link moim uczniom, będą oni mogli korzystać z mojej kolekcji. A więc jeśli kliknę przycisk Done, zobaczcie, takie jest najprostsze wykorzystanie tego czytnika immersyjnego. Jest takie, że każdy tekst, który ja tutaj zamieszczę, każdy wpis, opis i tak dalej, mogę sobie przeczytać, odsłuchać w czytniku immersyjnym. Wystarczy, że kliknę i mamy czytnik immersyjny. Powiem Wam za, za chwileczkę o nim szczegółowiej, ponieważ chcę pokazać dużo ciekawsze przykłady. Przejdę do edycji kolekcji. Teksty, które będą mogły być przeczytane dzięki temu właśnie czytnikowi immersyjnemu, to niekoniecznie muszą być teksty, które będą tu przeze mnie napisane, ale mogą to być w ogóle różne strony internetowe, teksty ze stron. I jeśli ja tu chcę zebrać lektury, mogę sobie te lektury znaleźć w sieci. Znacie prawdopodobnie stronę Wolne Lektury. Oczywiście można też skorzystać z innych stron. Tu akurat polecam strony, na których znajdują się utwory w domenie publicznej, które są w domenie publicznej, ponieważ wtedy spokojnie możecie je dawać i publikować, ale jeśli wykorzystujecie swoje zbiory tylko dla klasy, czyli nie publikujecie tego nigdzie w sieci, to oczywiście możecie dodawać przeróżne teksty znalezione w internecie. Teraz poszukam jakiejś lektury. Zobaczmy, co my, co my tutaj mamy. O, niech to będzie Królowa Śniegu Hansa Christiana Andersena. Zobaczcie, klikam sobie lekturę i pojawia mi się taka opcja jak czytaj online. Część tych lektur jest też nagrana przez lektorów, więc można je sobie odsłuchiwać, ale zauważcie, że kiedy słuchamy, nie mamy możliwości wygodnego śledzenia tekstu. Więc pokażę Wam, co możemy zrobić z tym czytnikiem immersyjnym. Klikamy czytaj online. O, i pojawił się tekst, zobaczcie, cały tekst, który. I teraz wystarczy, bo są dwie możliwości. Mogę kopiować sobie ten link, przejść sobie do Wakeleta, do odpowiedniej kolekcji, tutaj do kolekcji lektury, kliknąć plusik i tutaj widzicie, jest od razu domyślnie otwiera mi się pole z linkiem. Wystarczy, że ten link wkleję I ta strona mi się osadzi. Widzicie, całkiem, jest to całkiem proste. Teraz to usunę, pokażę Wam drugą metodę dodawania. Jeśli zainstalujecie sobie rozszerzenie Wakeleta tutaj na pasku, i o tym też opowiadam w tym moim wcześniejszym filmie, to jak wejdziecie na stronę i znajdziecie już sobie tę konkretną stronę, którą chcecie sobie zapisać, wystarczy, że klikniecie tutaj na ten znaczek Wakeleta i wybieracie sobie z listy, do jakiej kolekcji chcecie to zapisać. Możecie też sobie zmodyfikować w tym miejscu tytuł i opis, żeby na przykład łatwiej było Wam znaleźć później odpowiedni materiał. Więc ja to zapiszę sobie w lekturach, klikam Save. O i to jest właśnie bardzo prosty sposób zapisywania, kiedy na przykład przeglądacie sobie różne materiały w internecie albo na telefonie, bo tam też możecie zapisywać sobie w aplikacji Wakelet różne materiały i nie musicie mieć otwartego, otwartego Wakeleta. Po prostu zapisujecie, a później kiedy otworzycie Wakelet, teraz odświeżę stronę i zobaczcie, że to, co sobie zapisałam, już się pojawiło w tym miejscu. I super. I teraz, co nasi uczniowie będą mogli zrobić w taki, z lekturą zamieszczoną w taki sposób? To, to jest, zobaczcie, akurat, akurat jestem w trybie edycji, więc nie widać tych wszystkich opcji z czytnikiem imersyjnym. Żeby przejść do tego widoku, trzeba wyjść z trybu edycji. Tu klikamy Done. I też ta wersja, którą udostępnimy, udostępnimy uczniom, ona nie będzie taką wersją do edycji, oni będą mogli sobie korzystać z tego czytnika imersyjnego. Zobaczcie, tutaj nie ma znaczka czytnika imersyjnego, ale jest coś jeszcze, myślę, że ciekawszego. Jak najedziemy sobie na podgląd danej strony, mamy takie dwa przyciski. I od razu Wam powiem jeszcze o tym ciekawym przycisku takiej zakładki. Jak sobie klikniecie w to, to możecie to, co tu zapisaliście, tę stronę, dodać sobie do dowolnej swojej kolekcji. Czyli to też mnie ostatnio ktoś pytał, czy możemy równe, równe zapisane nasze materiały dodawać do innych kolekcji w jakiś prosty sposób. No i właśnie to jest taki najprostszy sposób, gdzie możemy, gdzie możemy zapisać to jeszcze w innym miejscu. Teraz zobaczcie, to jest tutaj taki obrazek strony z tekstem, to jest napisane beta. Teraz to jest w fazie beta i to jest tryb czytania. Super sprawa, ponieważ jak kliknę to, to ten cały tekst, cały artykuł, cały materiał ze strony, którą zapisałam, pojawia mi się tutaj I co ciekawe, jest to taka wersja pozbawiona różnych rozpraszaczy, reklam, ozdobników, innych rzeczy nieistotnych. Jest po prostu tekst, na którym chcemy się skupić. Zobaczcie sobie, porównajcie, jak to wygląda tutaj. Czyli nie ma tych wszystkich różnych, nie ma reklam, nie ma różnych dodatków, nie ma jakiegoś menu po boku, po prostu skupiamy się na tym tekście, ale oczywiście jeśli byśmy chcieli, możemy sobie, to jest taki przycisk, przejść do tej oryginalnej strony, więc wystarczy, że to kliknę i otworzy mi się strona, z której, z której po prostu pobrałam ten materiał. Co jest, co jest ciekawe, gdybym miała więcej tekstów dodanych, mogę też tutaj, na razie mam tylko jedną, jeden materiał, mogłabym nawigować pomiędzy różnymi tekstami. I teraz zobaczcie, jak to super wygląda, czysto, przejrzyście, ale to jeszcze nie wszystko, ponieważ mogę teraz kliknąć tu na górze przycisk Immersive Reader, czytnik imersyjny. Zobaczcie, co się dzieje. Zobaczcie, co się dzieje. Pojawia mi się ten tekst już tutaj w widoku czytnika imersyjnego i nasi uczniowie, żeby było im wygodniej czytać, mogą sobie ten tekst dowolnie modyfikować. Po pierwsze, w preferencjach tekstu mogą sobie tekst powiększyć, więc to jest super sprawa dla uczniów, którzy mają problemy ze wzrokiem, ponieważ mogą sobie ten tekst naprawdę powiększyć naprawdę do bardzo dużego rozmiaru. Mogą także zmniejszyć odstępy i zwiększyć odstępy między wierszami, więc też super, super sprawa. Mogą też zmienić czcionkę, może wygodniej będzie im się czytało ta, taką albo taką, jak zmienią sobie na taką czcionkę. Też ciekawą sprawą jest to, że możemy sobie zmienić motyw, czyli zobaczcie, będzie inne tło strony, na której czytamy, więc też można to dopasować do swoich preferencji. Nie wszystkim wygodnie czyta się na takim białym tle, oczy mogą od tego boleć, więc możemy sobie zmienić na przykład na taki motyw, bardziej przyjazny dla wzroku. Tych kolorów jest tu dużo więcej, więc naprawdę możemy sobie to modyfikować bardzo dowolnie. Też ciekawą opcją jest, zobaczcie, ten czarny motyw, kiedy na przykład czytamy sobie w nocy w łóżku, nie chcemy po pierwsze świecić ek- ekranem komputera czy, czy smartfona, możemy sobie włączyć taki tryb ciemny i też oczy wtedy też nie męczą się tak bardzo. Kolejną sprawą, no, znakomitą, jest możliwość podziału na sylaby, co się bardzo przyda też uczniom, którzy uczą się czytać, będzie im łatwiej e, czytać różne teksty.
I możemy także zaznaczyć sobie części mowy. Akurat podstawowe cztery części mowy. Zobaczcie, na przykład jak sobie kliknę rzeczowniki, to na fioletowo zaznaczyły mi się rzeczowniki. I oczywiście też mogę, jeśli, jeśli mam inne preferencje, mogę zmienić sobie te kolory, że na przykład chcę, żeby rzeczowniki były na przykład niebieskie, to wystarczy, że kliknę i już po prostu będę miała wszystkie rzeczowniki zaznaczone na niebiesko. Mogę sobie zaznaczyć czasowniki, więc też to będzie znakomite dla uczniów, którzy uczą się gramatyki. Będą mogli siebie sprawdzić. Nawet teksty, które my im zamieścimy, jakieś przygotujemy, po prostu będą mogli sobie wygodnie z tym pracować. Jeszcze przymiotniki zaznaczę, przysłówki, zobaczcie. I co ciekawe, mogę też sobie pokazać etykiety, więc wtedy nad danymi słowami, poza kolorem, będzie jeszcze taka informacja na temat, jaka to jest, zobaczcie, część mowy. Więc super, super sprawa, gorąco to polecam. I to jeszcze nie jest koniec. Zobaczcie, mamy jeszcze jedną, jeszcze jedną opcję, preferencje czytania. I też to jest super sprawa dla uczniów, którzy łatwo się rozpraszają, właśnie też dla dyslektyków, dla dzieci, które uczą się czytać. Zobaczcie, można sobie włączyć koncentrację na wierszach i wtedy zawężamy sobie ten obszar czytania, na przykład to jest albo jeden wiersz, albo trzy wiersze, żeby po prostu łatwiej było nam się na tym, na tym czytaniu skupić. Zobaczcie, możemy sobie między wierszami też przechodzić strzałkami w górę i w dół. To też super, super, super sprawa. Wyłączę to w tym momencie. Mamy do tego także słownik obrazkowy. Zobaczcie, jak dzieci, jeśli dzieci uczą się, trafią na jakieś słowa, których nie rozumieją, na przykład zobaczmy, słowo jest piękny, jest słowo czarodziej, a tu akurat nie mamy obrazka, ale też jest dobra wiadomość, że niedługo, nie, niedługo te słowniki zostaną wzbogacone o mnóstwo obrazków. Właśnie tu mamy świat na przykład, a brzydki może też mamy brzydki, jest zły, więc tych, tych obrazków jest naprawdę już w tym momencie sporo. I też super, super opcją jest możliwość wy-, wybrania języka, na który chcemy przetłumaczyć ten tekst. Ja to Wam pokażę za chwilę w innych przykładach, ale to po prostu jest mega sprawa. Co jeszcze naszym uczniom pomoże? Może, mogą po prostu sobie odtworzyć dźwięk. Zobaczcie, wystarczy, że klikną przycisk.
I zły, a nic na nim nie było pięknego. Czarodziej klaskał w dłonie i śmiał się ze swego figla. Paź i jego uczniowie porwali zwierciadło i biegali z nim wszędzie.
Jeśli uczeń ma problem, żeby nadążyć za, za tym czytanym, żeby nadążyć za tempem lektora, może sobie kliknąć ustawienia głosu I spowolnić szybkość mowy albo przyspieszyć. Jest też możliwość zmiany głosu, jeśli chcemy, żeby nam czytał mężczyzna, ale w polskiej wersji jest z tym w tym momencie problem, więc też będzie trzeba to, też muszę jakby jeszcze zgłosić, zgłosić to, że nie do końca to dobrze działa w tym momencie, kiedy nagrywam ten film. Jeśli na przykład zwolnię szybkość mowy, zobaczcie, jak będzie mi czytać.
Wszędzie, podstawiając je ludziom znienacka przed oczy i cieszyli się, i śmiali.
Zdecydowanie łatwiej teraz będzie nadążyć uczniom, którzy mają problemy z czytaniem. I jeśli jeszcze do tego włączą na przykład koncentrację na wierszach, zobaczcie,
Śmiali, kiedy przerażony człowiek zasłaniał oczy.
mogą się uczyć naprawdę w bardziej, uczyć czytać w bardziej takim dobrym dla siebie tempie. I w ten sposób, zobaczcie, możecie sobie zrobić cały zestaw lektur, ładnie to opracować. Możecie także dodawać różne recenzje, teksty uczniów, recenzje z, z różnych blogów, więc jest naprawdę super rozwiązanie. Co jeszcze można zrobić? Teraz pokażę Wam naprawdę mega rzecz. Zrobimy sobie nową, nową kolekcję, którą nazwiemy artykuły z czasopism. Artykuły, może tak, z sieci. O, artykuły z sieci. I tutaj mógłby być jakiś opis, że tu na przykład w tym miejscu zbieram artykuły na ciekawe tematy. No powiedzmy coś w tym stylu. Dodamy sobie okładkę z biblioteki. Skoro mają być artykuły, to może zróbmy jakąś gazetę, znajdziemy. No powiedzmy, będzie wiadomo, o co chodzi. Akurat zmniejszę sobie troszeczkę ten obrazek do połowy. Tutaj taki o. I oczywiście też mogłabym dodać coś w tle. W tym momencie nie będę tego robić. Zobaczcie, znalazłam sobie artykuł z czasopisma The Guardian i to akurat dotyczy jednego z moich ulubionych autorów. Więc jak najbardziej uczniowie też mogą sobie tworzyć takie kolekcje interesujących materiałów. I teraz oczywiście mogę sobie to skopiować i wkleić do Wakeleta, ale skorzystam sobie z tego rozszerzenia. Klikam, wybiorę sobie teraz artykuły z sieci, klikam Save, ale też wyszukałam sobie artykuł z Badische Zeitung, czyli też artykuł po niemiecku. I teraz ten artykuł też dodam sobie Do tych artykułów w sieci. I zobaczcie teraz, co możemy świetnego zrobić sobie na Wakelecie. Odświeżę stronę. Jeszcze zobaczyłam, to jest literówka. I oba artykuły się pojawiły. Oczywiście mogę zmienić ich kolejność, mogę zmienić sposób, w jaki będą się wyświetlały w mojej kolekcji. I teraz, żeby móc przejść do czytnika immersyjnego, klikam Done i zobaczcie, co mogę teraz zrobić. I jaka to może być znakomita pomoc też dla nauczycieli języków obcych, jaka może być znakomita pomoc dla wszystkich, którzy uczą się innych języków, albo nawet tych, którzy nie uczą się języków obcych, ale chcą zrozumieć, co jest napisane w artykułach na jakichś stronach w innych językach. Klikamy sobie Read Mode i zobaczcie, jak teraz to pięknie wygląda. Ten artykuł naprawdę świetnie nadaje się do czytania, nic nas nie rozprasza. Jak włączymy Immersive Reader, super sprawa, możemy posłuchać, jak te słowa są wypowiadane po angielsku.
Perhaps the world's least hasty writer, Ted Chiang has built his fiercely dedicated.
Tu też super działa opcja zmiany głosu na głos mężczyzny.
Fanbase slowly but surely. His first story, Tower of Babylon,
Świetne jest też jest to, że jeśli na przykład uczymy się jakiegoś języka, możemy sobie zmienić tempo, tempo mówienia, na przykład na wolniejsze, więc też to przyda się niesamowicie. I oczywiście działają tutaj też te wszystkie opcje, o których mówiliśmy, ułatwiające czytanie, skupianie się na wierszach. Działa też znakomicie opcja gramatyki i sylab, więc też mega się to przyda podczas nauki języka. Na przykład zaznaczę teraz sobie rzeczowniki. Zobaczcie, super, super sprawa. I w tym momencie, jak pokażę etykiety, o, to też mogę sobie jeszcze dodatkowo zaznaczyć, prawda, to są za części mowy. I tak jak już zauważyliście, jak klikniemy sobie na jakieś słowo, to pojawia, oczywiście ten słownik działa cały czas, to jest akurat powoli, więc tu mamy żółwia, tu mamy wieżę, więc też ten słownik obrazkowy bardzo pomoże nam uczyć się języków obcych. I zobaczcie, jaka jest też super sprawa. Jeśli włączymy sobie, mamy zaznaczony ten słownik obrazkowy i wybiorę sobie język tłumaczenia, i tych języków zobaczcie, ile jest. Na tyle języków możemy, możemy to przetłumaczyć. W tym momencie tak wybieram język polski i na razie zostawiam sobie to, że tłumaczenie według wyrazów. I teraz yy, zobaczcie, jak na przykład kliknę sobie słowo writer, Pojawia mi się, mogę sobie odsłuchać to słowo, konkretnie to jedno słowo w izolacji, zobaczcie,
Writer.
po angielsku mam
Pisarz.
tłumaczenie na język polski. Ze słownikiem obrazkowym, zobaczcie, też super sprawa i tak jak mówiłam, niedługo tych obrazków, też ta baza obrazków zostanie znacząco zwiększona.
Tower.
I teraz jeszcze jest jedna super opcja, której nie wspominałam, możemy przetłumaczyć sobie cały ten tekst. Wystarczy, że zaznaczymy dokument i zobaczcie, możemy już ten nasz artykuł czytać w języku polskim. Oczywiście to tłumaczenie jest automatyczne, więc no nie, nie będzie perfekcyjne. Im bardziej skomplikowany tekst tłumaczymy, to na przykład mamy, to jest najmniej pochopny pisarz na świecie. Też generalnie chodzi o to, że Ted Chiang nie pisze bardzo często, bardzo dużo, więc to, to pisanie zajmuje mu dużo czasu, więc też nie, nie jest przetłumaczone idealnie, ale większość tekstu naprawdę da się, da się zrozumieć. W przypadku angielskiego może nie, nie będziemy widzieć aż takich tak niesamowitych zalet takiego rozwiązania, jak w przypadku w ogóle jakichś języków, o których nie mamy bladego pojęcia, więc wtedy jakiekolwiek tłumaczenie jest lepsze niż żadne. I bardzo łatwo możemy też przerzucać się między tekstem oryginalnym i tłumaczeniem na polski. W tym momencie mamy tłumaczenie na język polski, klikam tekst oryginalny i mogę sobie, mogę sobie czytać znowu w języku angielskim. Tak to wygląda w przypadku języka angielskiego. A zobaczcie, jak mam kolejny artykuł w języku niemieckim. Włączę sobie ten tryb beta, Immersive Reader. I też super, o, zobaczcie, też mamy ten słownik obrazkowy. Możemy czytać sobie, odsłuchiwać słowa w języku niemieckim, konkretne słowa.
Mikroabenteuer.
I oczywiście możemy też odsłuchać sobie cały tekst, żeby uczyć się poprawnej wymowy. I tutaj też,
Mikroabenteuer sind im Trend. Dabei können Sie zu
też możemy sobie zmienić na kolor, na głos mężczyzny.
Einer großen Belastung für die Natur werden.
Zwalniać, przyspieszać czytanie. Też oczywiście mamy tutaj możliwość podziału na sylaby i to wszystko jest robione zgodnie z, z wszelkimi zasadami, więc nie musimy się martwić o to, że tutaj w tym przypadku akurat będą błędy. Zaznaczę sobie też rzeczowniki, więc też to jest mega rozwiązanie. I teraz zrobię sobie tłumaczenie na język polski.
Dla uczniów, czy nawet dla nas, którzy uczymy się innych języków obcych, jest to super sprawa. W tym momencie sobie zaznaczę na przykład, mamy tu przetłumaczone, że to jest niedziela. Tu mamy, mamy ludzi, mamy generację, mamy, zobaczcie, mamy naturę, jest natura i jest też słownik obrazkowy, możemy sobie odsłuchać poszczególne słowa.
Natur.
I oczywiście możemy przetłumaczyć cały dokument. Pamiętajcie, że nie jest to tłumaczenie idealne, ale zawsze lepsze niż, niż żadne. Mamy od razu przetłumaczony cały, cały artykuł. W ten sposób możecie zrobić sobie w Wakelecie swoją kolekcję różnych tekstów ze stron internetowych w najróżniejszych językach. Ta baza języków obcych jest co, coraz bardziej rozbudowywana i niedługo dołączą do niej kolejne języki, więc korzystajcie z tego sami, zachęcajcie swoich uczniów, twórzcie dla nich kolekcje, ale także zachęcajcie, żeby oni sami tworzyli swoje kolekcje. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał, pomoże Wam i Waszym uczniom w nauce czytania i w nauce języków obcych. Szczególnie pomoże też dzieciom ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi i z różnymi dysfunkcjami. Jeśli ten film Wam się spodobał, pamiętajcie, żeby dać łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście i do zobaczenia w następnym filmie.